E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest pierwszy odcinek z gry Safari Kids. Tak. Nie pomyliłeś się, jesteś na właściwym filmie. E, troszeczkę pozmieniałem, tutaj jest kamerka inaczej, a raczej kamera, bo teraz to jest nagrywane z lustrzanki, a nie z kamerki internetowej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, I to jest taki test, to jest taki test. Nie obiecuję, że tak będę zawsze nagrywał, bo wiem, że jest lepiej, ale testuję, nie? Testuję. I spróbujemy tutaj tak zadziałać, żeby to wszystko jakoś miało ręce i nogi. I cóż, zacznijmy sobie grę, jest dosyć krótka, to jest przygodówka dla dzieci, ale ja jako dorosły facet oczywiście gram w takie gry, prawda? To jest całkowicie normalne. Więc może przejdźmy już od razu do gry, nie bądź, nie gadajmy tam bez sensu, tylko po prostu idźmy, no nie? Mi się wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Więc wybaczcie, ale muszę, po prostu muszę. Więc zacznijmy po prostu sobie grę. Aby rozpocząć grę, kliknij na ikonie książki. Na ikonie książki. Aby wyjść z gry, kliknij na ikonę z komputerem. Oczywiście nie zrobimy tego, bo muszę tutaj ogarnąć. Safari Kids, witaj, jestem strażnikiem parku. Będę ci towarzyszyć podczas podróży po Afryce. Aby rozpocząć grę, wybierz jedną z postaci. E, możesz grać jako Emma albo Alex. Kogo wybierasz? Już taki trudny wybór na początku gry, nie? Jest trudny, jest trudny, powiem wam, no niestety, em, ale tak to wygląda. Więc kogo? Alexa? Doskonale grasz jako Alex. Doskonale grasz jako Emma. Mm. Jako Fonfal czy jako babka? Jako babka będzie weselej. Będę mógł seks- te y, żarty seksistowskie rzucać. W grze dla dzieci. Jestem chory. Ale okej, zagramy sobie babką. Tutaj możemy pięć miejsc na save'a, w razie jakby twój młodszy brat albo siostra, albo starszy brat. Oby nie. Chciał jeszcze sobie zagrać tą... A ja sobie pionek wybiorę zielony, bo lubię zielony. Kiedyś lubiłem, znaczy zielony strasznie lubiłem, a teraz to... Nie, ale to, to, to też, to, to kiedyś. Oto mapa, która pomoże ci w podróży. Na początek proponuję wyprawę w góry Etiopii. Ruszaj, strażnik parku już na ciebie czeka. Ja się normalnie czuję, ludzie, ja się normalnie czuję jak w swoim środowisku. Tu można sobie tam jakieś rzeczy przeczytać, wiadomo. Dowiedzieć się, taka, wiecie, Wikipedia w wersji ubogiej. No to co, ruszamy do gry. Nie będzie zabijania, nie będzie krwi, to, to jest lekka gra, prawda?
Witaj, Emmo.
Dzień dobry panu.
Nic tutaj, wiecie.
Jestem strażnikiem parku. Jeśli chcesz, mogę być twoim przewodnikiem. To co, ruszamy?
Oczywiście!
Dobrze, jestem gotowa.
Na początku pokażę ci, jak rozmawiać z napotkanymi postaciami. Kliknij na mnie myszką.
Ależ oczywiście.
Powoli przesuń kursor, poruszając myszką, a potem zatrzymaj go, kiedy będzie nade mną.
Okej. Mm, kliknij na strażniku parku. Tak?
Doskonale. Zwróciłaś uwagę, że kursor myszy zmienia kształt w zależności od tego, co możesz zrobić?
Eee!
Zmienił się, kiedy mogłaś ze mną porozmawiać, a potem zmienił się znowu, kiedy chciałaś się przemieścić.
Super!
Co? Mogę tak po prostu sobie chodzić? Serio?
Tak, pokażę ci, jak to zrobić. Idę nad rzekę, a ty idź za mną.
Dobrze, ale gdzie jest ta rzeka?
Spójrz w górę ekranu. Kiedy się poruszysz, zobaczysz kolejne elementy otoczenia. Idź za mną, a sama się przekonasz. Jeśli chcesz gdzieś pójść, po prostu kliknij na tym miejscu.
Niestety musicie mi wybaczyć, gra potrafi działać tylko na osiemset na sześćset rozdziałce. To jest, to jest taki typ gry, to te starsze gry tak mają. I na monitorze Full H D wygląda to źle. Ale wy widzicie to na tyle wypucowane i tak pasta prosciutto, margherita, tak, żeby to wyglądało jakoś dla ludzi. Wygląda to źle, ale chciałem wam tę grę pokazać, ponieważ to jest gra bravissimo, która by the way jest ciekawa, a nie, nie sądzę, żeby ktoś ją właściwie na YouTubie ogarnął, więc czemu kurde nie? Czemu kurde nie? Jako dorosły facet naprawdę nadaje się do takich gier. Muszę więcej w takie gry grać. Wtedy na pewno wszystko będzie w porządku.
Świetnie, Emmo, radzisz sobie doskonale. Teraz spójrz, widzisz tę butelkę obok mnie? Możesz ją podnieść. Wystarczy, jeśli na niej klikniesz. Spróbuj, zobaczysz, że to łatwe. Kiedy już podniesiesz butelkę, pokażę ci, jak ją napełnić wodą z rzeki.
Naprawdę? O ja cię sunę. No to, no to super, no to super, naprawdę ja się cieszę z tego powodu. Można butelkę podnieść, no to podniesiemy butelkę. Okej? Tyle?
Doskonale, widzisz? Butelka jest już w twojej kieszeni. Podniesione przedmioty pojawią się po prawej stronie dolnej części ekranu.
Okej.
Wszystkie znalezione przedmioty będziesz mogła wykorzystać. Na przykład butelkę możesz napełnić wodą z rzeki.
Okay.
Aby to zrobić, kliknij na butelce, żeby ją zaznaczyć, a potem kliknij na rzece.
Okej. Okay. Tak.
Teraz, kiedy wybrałaś już butelkę, możesz napełnić ją w rzece.
Ale bajer, jak w The Forestie normalnie. Patrzcie, przetrwanie, będę wodę nabierał z rzeki.
Doskonale. Teraz butelka jest już pełna. Na pewno przyda ci się później. Doskonale. Czy wszystko zrozumiałaś?
Kac bywa morderczy.
Tak, myszka służy do poruszania się, nawiązywania rozmów, podnoszenia przedmiotów i napełniania butelki.
Nie tylko w świecie dorosłych.
To prawda, kiedy tylko zechcesz coś zrobić, użyj w tym celu myszy.
Dobrze, ale co to za obrazki w dolnej części ekranu?
Tutaj trzymasz wszystkie znalezione przedmioty. W środkowej części znajdują się misje, które trzeba wypełnić. Znajduje się tam też twój notatnik, w którym gromadzisz zdjęcia oraz znalezione informacje o zwierzętach. Aby zakończyć grę, kliknij na mapie Afryki. Rozgrywka zostanie zapisana, dzięki czemu można ją później dokończyć.
Tak, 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 tak.
Teraz rozejrzyj się trochę po okolicy na własną rękę.
Tak.
Przy odrobinie szczęścia może nawet spotkasz koziorożca.
Uuu.
Spróbuj z nim porozmawiać.
Uuu.
Koziorożca? Wow, To świetnie!
No.
Ruszam w drogę.
Oj, jeszcze jak, moja czarna przyjaciółko. Znaczy, moja przyjaciółko. Tyle starczy. Myślę, że gry dla... Wiecie co? Może tę grę będą oglądały dzieci, a ja jestem taki brutalny, wulgarny i w ogóle. <coughs> Trudno. Eee, dobra, dobra. Internet jest brutalny, prawda? Mogę odszukać koziorożca. No gdzie on może być? No słuchaj, no szukam go z pół godziny, nie mogę go znaleźć. No potraf- nie potrafisz się bawić w chowanego, słuchaj koleś, jeśli byśmy tak myśleli nad, myśleli nad zabawą w, w to, to nie poszłoby chyba za bardzo.
Witaj, koziorożcu.
Witaj, Emmo.
On gada!
Chcesz się wybrać na wycieczkę na szczyt góry? Wdrap się tylko na mój grzbiet, to cię tam zabiorę.
Z przyjemnością. Co mam zrobić?
Nic prostszego. Oto siodło. Kliknij na nim, a potem na mnie. Później wystarczy wskazać kierunek, w którym zechcesz pojechać.
Aha, aha. Dobra, y, hmm, tak. No grubo, jest pierwszy odcinek, a jeździmy na koziorożcu. Można? Można. Tak jest. Wsiadamy. Dawaj, dawaj, dawaj. Ups.
Iha!
Ruszamy! Wskaż myszką, gdzie mam cię zabrać.
Co to kuźwa rodeo? Można tu skoczyć na to?
W drogę!
O ciulu, jak ty... <gasps> Jak on... Patrzcie, jak on lato! Jak on lato po tych skałach, jak głupi.
Muszę ci opowiedzieć o wilkach, które mieszkają na górze.
Yeah.
Spotkamy wilki?
Tak, musimy im pomóc w ugaszeniu ognisk. Wilki boją się ognia. Co ty na to?
Wielkie to sukinsyny, bo będą chcieli mnie pożreć.
W drogę!
Dlaczego mam im pomagać? A widocznie w tej grze one nie są wcale brutalne. Być może, być może.
W drogę!
Idźmy. Po prostu idźmy. Może tutaj, to tutaj gdzieś? Te wilki?
Jesteśmy na miejscu. Pośpiesz się i pomóż wilkom. Kiedy skończysz, zabiorę cię z powrotem.
Dobrze, do zobaczenia.
To jest gra z czasów, kiedy jeszcze Cybermycha była w sklepach, nie? To jest właśnie z Cybermychy mam tą grę. Tak, nie mam pojęcia, coś, nie mam pojęcia czemu, czemu mam tą grę właściwie. Cybermycha ogólnie takim byłem, może nie fanem, ale co jakiś czas kupowałem, bo dosyć fajna gazetka to była, można było tam fajne rzeczy przeczytać. No i przy okazji jakieś tam takie nasty gry typu o właśnie taka yy, mi się tam nazbierały, więc ludzie, kolekcja takich gier jeszcze jest u mnie szeroka, więc będziemy się dobrze bawić.
Witaj, Emmo. Przyszłaś się z nami pobawić?
Koziorożec powiedział, że mam wam pomóc? Co się stało?
O, to miło z twojej strony. Mm, jacyś ludzie rozpalili ogniska, żeby użyźnić ziemię, ale ogień się rozprzestrzenił. Kłopot w tym, tylko nikomu o tym nie mów, że my boimy się ognia. Właśnie dlatego utknęliśmy na tej górze. Myślisz, że uda ci się ugasić te ogniska?
Hmm, mogłabym wylać na ogień wodę z mojej butelki. To powinno pomóc.
Jak na człowieka to wcale nie taki głupi pomysł. Spróbuj.
Gram w tą grę zaledwie dziesięć minut, a już mi wilk ciśnie. To na pewno wpłynie na moje dobre samopoczucie jutro. Ale boicie się tego czegoś tu? To, to klik... Nie, czekaj, to lewym. Lewym przyciskiem, tak. Myślałem to prawym, bo w przygodówkach niektórych to się prawym używa, a tu nie. Nasikałem? A widzisz, kurde, gdybym wziął chłopaka, to by tylko rozpiął rozporek i załatwił robotę. Nie trzeba by było latać z wo... Trzeba by było. Ta gra tak nie działa, tak logicznie. Niestety, niestety. Można napełnić tutaj wodę, ze strumienia oczywiście. W alternatywnej rzeczywistości...
Gotowe. Butelka jest już pełna.
W alternatywnej rzeczywistości ta rzeka to byłaby po prostu nie rzeka, że płynęłaby woda, tylko benzyna i wtedy bym rozpierdzielił cały ten obszar tutaj, by się wszystko podpaliło. Taki scenariusz byłby też dosyć ciekawy, przyznam. Musicie też przyznać, że to by mogłoby być ciekawe. No. Dobra, nasika.
Butelka jest pusta. Muszę ją napełnić.
Jak pusta? To masz, masz jeszcze wodę zaś, to o co ci chodzi? Dobra, niech ci będzie. Niech ci będzie, że pusta, no ci uwierzę, chociaż ci nie wierzę.
Gotowe. Butelka jest już pełna.
Okej. Dzięki, że mi powiedziałeś, bym się nie dowiedział, do, nie, nie domyśliłbym się. Okej. Lejemy. Jej! Już? Udało się? Fonfel? Nie szczekają teraz na te ogniska. Już ugaszone, chłopaki, już nie macie co szczekać. Już zrobione?
Udało ci się!
O!
Ugasiłaś wszystkie ogniska. Dziękuję. Może zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie?
Dobrze. Uśmiech, proszę.
Tylko nie zapraszaj mnie na obiad, ja nie jestem mięsożerna w kwestii ludzi. Okej. Mięsożerny, Boże, już sobie płeć zmieniam.
Z czasem stworzysz wspaniały dziennik z opowieściami o wszystkich swoich przygodach. Możesz go przeglądać, kiedy tylko zechcesz.
Jak to zrobić?
Kliknij na książce, która znajduje się w dolnej części ekranu. Jest tam już kilka stron.
Do zobaczenia, wilczku.
Jo.
Wracam spotkać się z koziorożcem.
Do zobaczenia, przyjaciółko.
Na razie.
Jeszcze raz dziękuję.
Na razie. Okej. Super. No podejrzewam, że jak do rodzinnych, w rodzinne strony wrócę i powiem ludziom, że spotkałem gadającego koziorożca wilki, którym gasiłem ogniska i wilki też gadały, to czeka mnie prosta droga na badania psychiatryczne.
Gotowe.
Ale przynajmniej będę miał wesoło i dostanę takie kolorowe pigułki.
Wszystkie ogniska są już ugaszone. Nawet udało mi się zrobić zdjęcie wilka.
W takim razie już czas na spotkanie ze strażnikiem. Spotkajmy się na początku szlaku. Ruszymy w głąb doliny.
Jak na grę dla dzieci ta gra jest cholernie zajmująca. Naprawdę. Powiem wam, że czuję się nawet częściowo winny z racji tego, że sprawia mi ona satysfakcję. Ale być może Battlefieldy i inne rzeczy to nie dla mnie. I powinienem właśnie w takie rzeczy grać. I na tym etapie się zatrzymałem w swoim rozwoju. Może? Nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo. Siodło? Osiodłaj koziorożca. Tylko w tej grze. Skakanie na koziorożcu. A kaj masz to siodło?
Wskakuj na mnie i w drogę!
Taki masz za tłusty, że nie widać go zaś.
W drogę!
O chłopie, znaczy babo, znaczy źle to brzmi.
W drogę!
Dobra, babo to jest w sumie obelga. Więc nie, nie będę ci cisnął.
W drogę!
Jedziemy tu. Psiunks. Teraz tu. Psiunks. Gdzieś jeszcze możemy? Tu możemy wskoczyć.
W drogę!
Psiunks. Gdzieś jeszcze? Tam. Psiunks. Lecim. Teraz jeszcze tu. Nie wiem w zasadzie, mogę na dół gdzieś zeskoczyć? Chyba nie mogę. Chyba tylko tutaj mogę sobie skakać, o tak. Chyba tak. Tu są jakieś dwie drogi, ale prowadzą do jednego miejsca, więc what the fuck.
W drogę!
Okej. Dotarłem cało i zdrowo.
Tutaj jesteśmy, Emmo.
Raczej musi mój ubezpieczyciel nie uwzględniać skakania na, kazio, po kozioro, na koziorożcu.
Do zobaczenia, koziorożcu.
Ujeżdżania?
Dziękuję za przejażdżkę. Muszę się spotkać ze strażnikiem parku.
Oj, tak, tak, tak.
Do zobaczenia. Nie zapomnij, że możesz dowiedzieć się wielu ciekawych informacji o zwierzętach. Wystarczy tylko kliknąć na ikonie notatnika.
Jasne, zobaczcie, możemy tutaj sobie, o, kliknąć. Góry Etiopii. To jest bardzo interesujący materiał o górach Etiopii. Można sobie poczytać, jakbyś chciał sobie poczytać, to sobie poczytaj. Ja to już pójdę dalej, nie? Już sobie pójdę dalej, bo to trzeba fabułę robić. Tu nie ma questów pobocznych, tu trzeba, wiesz, iść, iść z fabułą, później trzeba sobie zbrojkę kupić, miecz se kupić, a za co sobie to kupisz? Za nic się nie kupisz, że nie będziesz miał pieniędzy, a nie będziesz na ulicach stał i... Nieważne. Pogadajmy z tym typem. Dasz mi miecz plus dziewięć?
Było świetnie. Widziałam koziorożca, rozmawiałam z wilkami, ugasiłam ogniska. Wow!
W takim razie chyba jesteś już gotowa, żeby wyruszyć na wielką wyprawę, co? Co powiesz na to, żeby zobaczyć się z żyrafami albo hipopotamami?
Zwykle ćwiczyłem na dzikich psach, ale...
To byłoby wspaniale. Mogę zrobić zdjęcie, zanim wyruszymy w drogę?
Oczywiście.
Robisz zdjęcia zwierzętom i robisz zdjęcia... A, czaj, o ty mała rasistko!
Tutaj masz apteczkę. Pewnie ci się przyda. Gotowa do drogi?
Tak jest.
Dobrze. W takim razie przejdźmy teraz z powrotem do mapy Afryki. Zobaczysz, że czeka tam na ciebie nowy cel podróży. Żeby się tam udać, wystarczy na nim kliknąć. Ale możesz też wrócić do Etiopii po informacje o zwierzętach. Spotkamy się jeszcze później podczas twojej podróży. Do zobaczenia!
Słuchajcie, kurde, koleś dał mi apteczkę zaraz po tym, jak zrobiłem mu zdjęcie. Chyba zaczaił, że robię zdjęcia tylko zwierzętom i dał mi apteczkę, ponieważ jak w drodze z Etiopii dalej koleś mi takiego luja ogłusza, że wypłaci, że będę musiał się apteczką opatrywać, więc to ma całkowicie sens. Ta gra uczy pewnych zachowań.
Dobre, dobre, dobre. W sumie ma bardzo duże wartości ta gra, więc ja to approves, demon approves. Więc ym, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja wiem, że jest krótki, ja wiem, że to jest interesujące, może, być może, prawda? Safari Kids i jakieś dzieciaki safaryjskie i w ogóle, mimo tego, że tamten chłopak, którego można było wybrać, był biały, tylko ona tutaj pasuje do tej, do ten strażnik parku i ona pasuje do klimatu, ale... Ale, ale, no... No, już nie będę więcej żartów wrzucał jakichś in, dziwnych, seksistowskich czy rasistowskich. Ja wiem, że to jest śmieszne, ale w nadmiarze jest złe. I być może w, nawet w minimalnym wymiarze jest złe, ale być może, no, no nieważne. Znacie mnie, więc wiecie, jak ja tutaj żarty rzucam. Nieważne, kończymy! Następny odcinek, nie wiem kiedy będzie, jak mi się... E, jak mi przyjdzie wena, to będę nagrywał. A jak zobaczę, że się przyjmie ten pierwszy odcinek, to tym bardziej będę miał wenę, więc to wiecie, jedno popycha drugie. Więc jeśli chcecie więcej zobaczyć e, odcinków z tego, to zamiast ten będzie odcinkiem pojedynczym, to możecie napisać w komentarzach, wtedy będzie więcej. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na mojego gdzieś tam w którymś momencie, nie wiem gdzie to jest, Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie!